Witaj na kanale Autentyczny. To kanał o narcyzach, psychopatach, socjopatach i innych zaburzeniach osobowości, czy po prostu toksycznych osobach. Jesteś tu, by zrozumieć, co ci się przydarzyło i zdobyć wiedzę, która jest niezbędna do uzdrowienia. Jesteś tu, by zdobyć wiedzę, by uniknąć zagrożenia. Polub, skomentuj, subskrybuj, udostępnij, umów się na prywatne sesje, napisz na autentyczni dwadzieścia trzy małpa gmail kropka com. Kliknij na mój profil, a następnie pole kontakt. Unikaj seksu z narcyzem. Nie ma niczego złego w tym, że człowiek ma ochotę na seks. Nie ma niczego złego w tym, że chcemy czuć się atrakcyjni, pożądani. Jednak gdy masz do czynienia z narcyzem, sytuacja się komplikuje. Dzieje się tak, ponieważ narcyz używa seksu, by cię uzależnić, by cię zmanipulować, by cię kontrolować, aż w końcu zaczniesz czuć się źle. Zaczniesz czuć się wykorzystany, aż w końcu narcyz cię odrzuci. Znudzi się tobą. Nie będziesz się już czuł atrakcyjny. Będziesz czuł się znacznie gorzej niż zanim go poznałeś. Wyolbrzymi twoje kompleksy i dorzuci nowe. Poczujesz się tak źle, jak nigdy wcześniej. Tak jakbyś się do niczego nie nadawał. Jakby już nikt nigdy cię nie zechciał. Tak jakbyś nie chciał nawet siebie samego. Jest to spowodowane tym, że masz do czynienia z oprawcą. Masz do czynienia z sadystą, z narcyzem, który stosuje szereg manipulacji. Stosuje przemoc psychiczną, emocjonalną, a nieraz także seksualną. Narcyza interesują tylko i wyłącznie własne potrzeby. Dlatego celowo będzie doprowadzał do pewnych sytuacji, do pewnych zdarzeń. Będzie doprowadzał do tego, że poczujesz, jakby to z tobą było coś nie tak. Poczujesz się winny. Narcyz obiera na cel twoją pewność siebie, twoje poczucie własnej wartości, twój wygląd, twoje upodobania.
Narcyz wie, że seks to sprawa osobista, intymna, wyjątkowa. To rzecz, którą ludzie chcą zachować dla siebie. Jest to dla niego łatwe, by cię odizolować, ponieważ pewne rzeczy mogą być żenujące, upokarzające, zawstydzające. Możesz się obawiać, że coś wyjdzie na jaw. Nie chcesz o tym rozmawiać. Nie chcesz, żeby inni się dowiedzieli na temat nieudanego życia seksualnego, na temat zdrad, na temat infekcji, chorób, na temat przemocy. Narcyz kontroluje cię poprzez wstyd, strach oraz izolację. To bardzo ważne, by móc porozmawiać także na tematy seksualne z kimś, kto wie, jak zachowuje się narcyz, z kimś, kto ma w tym duże doświadczenie. Możesz tutaj otwarcie, anonimowo wypowiadać się na tematy, których nie poruszyłbyś z kimś innym. Możesz omówić swoją sytuację z innymi ofiarami narcyza, czy też ze mną. Nie jesteś w tym sam, nie jesteś odosobniony. Wiele osób przeszło przez toksyczny związek z narcyzem. Wiele osób zostało skrzywdzonych i wykorzystanych, a także zarażonych różnymi rzeczami. Narcyzi traktują tak wszystkich, traktują ludzi przedmiotowo, traktują ich źle. Mają lata praktyki. Narcyz stosuje swoje metody przez długi okres czasu. To mistrz manipulacji, który z czasem sprawia, że myślisz, że twoja przyjemność nie jest ważna. Nie tylko seksualna przyjemność, ale także każda inna. To jeszcze nie koniec. Krótka przerwa. Wesprzyj rozwój kanału i naszą społeczność. Kliknij proszę przycisk kciuk w górę. Subskrybuj, aby otrzymywać powiadomienia o nowych materiałach. Kliknij przycisk wesprzyj. Wspierając kanał zyskasz dostęp do wielu dodatkowych treści. Dziękuję. Dla narcyza liczy się tylko jego przyjemność, lecz na początku będzie dokładnie odwrotnie.
Później jednak narcyz będzie odmawiał ci seksu. Będzie cię zawstydzał, porównywał, wyśmiewał. Będzie poddawał w wątpliwość twoje potrzeby. Poczujesz się niechciany, niekochany, nieodpowiedni i nieatrakcyjny. Narcyz może cię nazywać egoistą, samolubną, chciwą osobą, kimś roszczeniowym czy mściwym. Narcyz będzie przedstawiał to tak, że jest coś z tobą źle. Tak byś myślał, że twoje potrzeby są nieodpowiednie. Postępuje tak, ponieważ jest bardzo niepewny, mógł doświadczyć przemocy seksualnej jako dziecko. A teraz narcyz wykorzystuje seks do tego, by pozyskać paliwo, by pozyskać zasilanie. Narcyz nie ma wewnętrznego poczucia wartości. Czerpie je z zewnątrz. Czerpie je od innych ludzi. Narcyz nieustannie robi wszystko, by poczuć się potężnym, by wygrywać. Dąży do zwycięstwa. Dąży do tego, by posiadać władzę i kontrolę. W ten sposób pozyskuje paliwo. Narcyz rekompensuje sobie niskie poczucie własnej wartości lub jego brak. Narcyz jest niezdolny do tego, by dbać o inną osobę. Dlatego musisz unikać seksu z narcyzem, ponieważ jest on skrajnie nieodpowiedzialny. To zły partner seksualny. Choć możesz go wspominać w superlatywach. Mógł zrobić na tobie wyjątkowe wrażenie, jak nikt inny. To tak jak z bombardowaniem miłością. Możesz wspominać iluzje. Narcyza nie obchodzą twoje potrzeby. Nie obchodzą go również twoje potrzeby seksualne. Wszystko, co interesuje narcyza, to jego paliwo. Niektórzy mogą nawet powiedzieć ci, że ich nie interesuje seks, że go nie potrzebują, podczas gdy będą mieć inne źródła zasilania. Będą cię zdradzać, będą uzależnieni od pornografii, będą się zaspokajać sami. Narcyz będzie odmawiać ci seksu. To może trwać nawet latami.
Kiedyś mogło być to trzy razy na miesiąc, trzy razy na dzień, a teraz nie było ani razu od trzech lat. Tak się zwykle dzieje w związkach z narcyzem. Będzie cię dewaluować, będzie stosować gaslighting, tak żebyś myślał, że coś jest z tobą nie tak, żebyś myślał, że oszalałeś. Nie oszalałeś. Masz jednak do czynienia z szaloną osobą, z osobą, która chce doprowadzić cię do szaleństwa. Narcyz używa seksu, by wykorzystywać cię, gdy jesteś najbardziej podatny na ryzyko. W jego umyśle seks sprawia, że jesteś słaby. Narcyz to wykorzystuje. Wie, że się uzależniasz. Wie, że wydziela się u ciebie oksytocyna, a to sprawia, że przywiązujesz się do niego. Narcyz używa tego, by cię ranić. Zawsze poszukuje słabości. Dlatego powinieneś unikać stawiania się w określonej sytuacji. Powinieneś unikać seksu z narcyzem, ponieważ to uzależnia cię coraz to bardziej. Narcyz jedynie wykorzysta to na swoją korzyść. Wiele osób myśli, że jeśli z kimś mieszkają, są razem, uprawiają seks, to jest to miłość. Z narcyzem nie ma żadnej miłości. Niezależnie od sytuacji, niezależnie od statusu związku. Dla niego to przygoda, jedna z wielu. Nigdy nie powinieneś ujawniać swoich fantazji seksualnych narcyzowi, ponieważ najpierw je zrealizuje, uzależni cię od tego, a później ci to odbierze. Powinieneś odwrócić swoją uwagę od zaspokajania potrzeb seksualnych z narcyzem, ponieważ on będzie używać seksu jako broni. W zdrowym, normalnym związku powinieneś czuć się atrakcyjny, doceniany, chciany, kochany, szczęśliwy. Powinieneś pożądać swojego partnera, lecz gdy jesteś w związku z narcyzem, to nigdy nie będzie to możliwe. Nigdy tego nie dostaniesz, jak również nie dostaniesz żadnej innej, normalnej części związku.
Taka relacja będzie wszystkim prócz normalności. Będzie pełna kłamstw, gaslightingu, zdrad. Kiedy narcyz doprowadzi do tego, że pomyślisz, że oszalałeś, dzieje się tak, ponieważ wszystko, na czym mu zależy, to kontrola. Kontrola twojej osoby. Chce doprowadzić do tego, żebyś czuł się od niego gorszy. Narcyz jest bardzo niepewny, dlatego nie może mieć normalnego, zdrowego związku. Nie może mieć go z nikim. Wszystko, co będzie robił narcyz, to manipulacja, kontrola drugiej osoby. Kiedy tego doświadczasz, to jest to bardzo bolesne. Manipulacja jest niezwykle szkodliwa i niesie za sobą określone negatywne skutki. Narcyz zwabił cię do tego związku. Złapał cię w pułapkę. Skusiłeś się, przywiązałeś, zauroczyłeś, zakochałeś, a później nawet nie czujesz się doceniany, nie czujesz się akceptowany, nie czujesz się kochany i pożądany. Pomimo tego narcyz chce, żebyś pozostawał pod jego wpływem, pod jego kontrolą. Chce czuć się tak, jakby był twoim właścicielem. Narcyz chce mieć cię na własność. Pomimo tego, że nieustannie cię dewaluuje, degraduje, wybucha złością. Jest zdenerwowany, wściekły, zazdrosny, pełen nienawiści. Jest zaborczy. Ostatnie, czego chciałby narcyz, to żeby ktoś inny mu cię odebrał. Narcyz jest bardzo ciekawski. Jest zainteresowany twoim dotychczasowym życiem seksualnym. Jest zainteresowany poprzednimi partnerami. Narcyz chce wiedzieć, co robiłeś w przeszłości. Chce wiedzieć, co, z kim robiłeś, gdzie, jak często, w jakiej pozycji. A to sprawia, że narcyz staje się tylko jeszcze bardziej zazdrosny. Staje się jeszcze bardziej kontrolujący. Jednocześnie nazywa cię egoistą. Mówi, że myślisz tylko o sobie. Odmawia ci seksu.
Wtedy, gdy ty go chcesz, ale musisz się zgadzać zawsze wtedy, kiedy chce go narcyz. Dzieje się tak, ponieważ tylko jego potrzeby mają znaczenie. Nawet jeśli mu o tym powiesz, to zrani ego narcyza, a wtedy się wścieknie, wtedy wybuchnie. Dzieje się tak, ponieważ w głębi narcyz wie, że coś z nim nie tak. Nie chce jednak tego słyszeć. Nawet jeśli jest szalony, to nie chce tego słyszeć. Będzie stosować gaslighting, będzie zaprzeczać, będzie się wypierać tego, co robi. Powie, że wcale nie jest zazdrosny. To ty jesteś. Powie ci tak nawet, gdy jest to oczywiste, że jest inaczej, gdy jest to oczywiste, że jest zazdrosny. Narcyz nie jest w stanie znieść tego, gdy ktoś poświęca ci uwagę, gdy ktoś skupia swoją uwagę na tobie, a nie na nim. Narcyz nawet nie stara się zwracać na ciebie uwagi. Może już stosuje karanie ciszą. Narcyz potrzebuje być w centrum uwagi, w centrum zainteresowania innych. Jeśli narcyz nie jest w centrum zainteresowania, to ma z tym wielki problem. Narcyz może cię zmuszać. Może żądać seksu. Może żądać czegoś, czego nie masz ochoty robić. Czegoś, czego się naoglądał, co robił z kimś innym. Może postępować tak zwłaszcza wtedy, gdy widział cię z kimś innym, gdy cię o coś podejrzewa, gdy zarzuca ci zdradę, nawet gdy do niczego nie doszło. Narcyz ma paranoję. Jego tak naprawdę nie interesuje seks. Dla niego ważniejsza jest kontrola. Chce, żebyś mu udowadniał, że jest tym jedynym, tak by mógł czuć się bezpiecznie. Podczas gdy narcyz obawia się o twoją niewierność, to będzie groził, że cię zdradzi, że cię zostawi, że ktoś jest lepszy, że ktoś mu da to, czego ty nie chcesz.
W szczególności zdradzi cię zawsze wtedy, kiedy mu czegoś odmówisz, kiedy nie chcesz czegoś robić. To może być dla ciebie niebezpieczne. Narcyz pójdzie tam, gdzie dostanie więcej, gdzie otrzyma więcej uwagi, gdzie ktoś przelicytuje. Narcyz zdradza cię za plecami. Nie ma żadnych granic. Może cię zdradzać z twoim rodzeństwem, rodziną, przyjaciółmi, sąsiadem. Bardzo często nie będzie używał żadnych zabezpieczeń. Czuje się do tego uprawniony. Może też pozbywać się zabezpieczenia w trakcie, podczas gdy się o tym nie dowiesz. Narcyz będzie zarażał swoich partnerów infekcjami, chorobami uleczalnymi i nieuleczalnymi. Narcyz będzie zarażać swoich partnerów bardzo często. Nie podejrzewasz narcyza o zdrady, dlatego możesz chorować i nie wiedzieć dlaczego. Pamiętaj, że narcyz nie posiada empatii i nie przejmie się tym, gdy podaruje ci najgroźniejsze choroby. Co więcej, gdy wyjdzie, że jesteś chory, to powie ci, że go zdradzałeś i sam jesteś sobie winien. Narcyz nigdy się nie przyzna. Może również wykorzystywać twoją chorobę, by cię kontrolować, by odmawiać ci seksu, by cię zdradzać, by obniżać twoją wartość. Narcyz wie, że nawet gdy cię zostawi, to nie będziesz w stanie wejść w nowy związek. Narcyz nieraz tak postąpi. Zainfekuje swoją ofiarę. Niektórzy nawet otruwają swoje ofiary. Dzieje się tak, ponieważ narcyz jest bardzo kontrolujący, jest bardzo zaborczy. Nawet jeśli ma inne źródło zasilania, nawet jeśli ma kogoś na boku, to narcyz zrobi pewne rzeczy celowo, ponieważ chce wywołać jak najwięcej bólu i cierpienia, w szczególności gdy może dać ci coś nieuleczalnego.
Wtedy narcyz będzie uważał, że jesteś jego własnością do końca życia. To najwyższa możliwa forma zasilania dla narcyza. Oczywiście seks jest dla narcyza bardzo ważny. Jest to dla niego narzędzie, broń, lecz może używać tego narzędzia w różny sposób. Może pozbawiać cię seksu, może cię nim nagradzać, może cię dzięki temu uzależnić, może cię też ukarać. Jest to środek, dzięki któremu cię kontroluje. Może cię zranić. Niektórzy mogą nawet być agresywni. Może dochodzić do przemocy fizycznej w trakcie. Taki będzie na przykład narcyz złośliwy. Niektórzy mogą usiłować cię zgwałcić. Może ich to kręcić. Perwersyjne, poniżające, sadystyczne rzeczy, fetysze mogą ich nakręcać. Mogą cię do tego zachęcać, przymuszać, sugerować. Może to być na przykład B D S M. Może zacząć się niewinnie, a skończyć ekstremalnie. Z czasem staje się to coraz bardziej niepokojące. Dlatego najlepsze, co możesz zrobić, to unikać seksu z narcyzem, bo nie prowadzi on do niczego dobrego. Jedynie cię uzależnia i jesteś narażony na infekcje i choroby. Przestań uprawiać seks z narcyzem, zanim to on zacznie ci go odmawiać lub zanim dostaniesz coś przykrego w gratisie. Nikt nie może przewidzieć, co zrobi narcyz. Nikt nie wie, z iloma osobami miał kontakt. Z Tindera, z różnych portali, aplikacji towarzyskich, seksualnych. Może narcyz lubi przydrożne atrakcje lub domy publiczne. Narcyz jest wykolejony, jest zaburzony, jest chory na głowę, nieuleczalnie. To nie jest odpowiedni partner dla ciebie. To nigdy nie będzie zdrowy seksualnie związek.
Po relacji z narcyzem, gdy wiesz, że miałeś do czynienia z narcyzem, powinieneś wykonać najbardziej rozszerzony zestaw badań. Umów się na prywatne sesje. Napisz na autentyczni dwadzieścia trzy małpa gmail kropka com. Polub, skomentuj, subskrybuj, udostępnij. Pomoże to innym ofiarom narcyza tutaj dotrzeć. Naszym wspólnym celem jest zwiększanie świadomości w społeczeństwie i pomoc ofiarom psychopatów. Zostawiając polubienia i komentarze, wysyłasz wiadomość, że to, co robię, ma sens i jest potrzebne. Przyczyniasz się do rozwoju kanału i wspierasz naszą społeczność. Zachęcam do komentowania. Podziel się swoimi doświadczeniami i przemyśleniami z innymi. Jeśli nagranie jest dla Ciebie pomocne, a nie masz w zwyczaju komentować, to zostaw proszę emotikona, serce lub coś podobnego. Dziękuję. Kliknij dzwonek, żeby upewnić się, że otrzymasz wszystkie powiadomienia o nowych nagraniach. Jeśli chcesz wesprzeć to, co robię, wysyłając darowiznę, skontaktuj się poprzez e-mail. Dziękuję i do usłyszenia wkrótce.